Ozzy Osbourne pozostawił po sobie wiele legendarnych utworów. Przypominamy najbardziej znane. Ozzy Osbourne zmarł 22 lipca. O śmierci legendarnego muzyka poinformowała jego rodzina za pośrednictwem mediów społecznościowych. Artysta przez ponad pół wieku stworzył mnóstwo hitów. Dziś wiele z nich ma miano kultowych. Warto przypomnieć najpopularniejsze jego utwory. Ozzy Osbourne przez wielu uznawany jest za prekursora heavy metalu. W 1968 roku założył zespół Black Sabbath, rozpoczynając swoją niezwykłą karierę. Dziś uznawany jest za prawdziwą legendę, a jego utwory to obowiązkowe pozycje dla fanów mocnego brzmienia. Najpopularniejsze utwory Ozzy'ego Osbourne'a. Stworzył mnóstwo hitów z Black Sabbath, ale i solo. Przez blisko 50 lat Ozzy Osbourne stworzył dziesiątki hitów. Część z nich powstała z zespołem Black Sabbath, w którym występował w latach 1968 do 1977, 1978 do 1979, 1985, 1997 do 2006, 2011 do 2017 oraz 2025. Wśród najpopularniejszych utworów należy wyróżnić Black Sabbath, N, I, B, War Pigs, Paranoid, Iron Man. Po odejściu z Black Sabbath w 1979 roku, Ozzy Osbourne rozpoczął niezwykle udaną karierę solową. Jego debiutancki album Blizzard of Ozz, 1980, z utworem Crazy Train odniósł ogromny sukces, pokazując, że Książę Ciemności potrafi odnaleźć się również poza macierzystą formacją. Spod jego ręki powstały takie dzieła, jak Crazy Train, Mar. Crowley, Bark at the Moon, No More Tears, Mama, I'm Coming Home.
Ozzy Osbourne jest prawdziwą legendą. Od lat wymieniany jest wśród największych gwiazd. Ozzy Osbourne to nie tylko muzyk, ale również ikona kultury. Jego wkład w rozwój heavy metalu jest nie do przecenienia. Wpłynął na niezliczoną liczbę artystów, a jego muzyka wciąż inspiruje kolejne pokolenia. W 2009 roku został sklasyfikowany na 10. miejscu listy 50 najlepszych heavy metalowych frontmenów wszechczasów według Roadrunner Records, a magazyn Hit Parader umieścił go na 8. Miejscu w rankingu 100 najlepszych wokalistów heavy metalowych wszechczasów. W 2024 roku został wprowadzony do Rock and Roll Hall of Fame jako artysta solowy.